Cześć. Niedziela, jeszcze styczeń, 25. Wybieram się dzisiaj troszkę w innym kierunku niż do tej pory, mianowicie <clears throat> północno-zachodnim, rejony, których jeszcze nie było na moim kanale, mianowicie okolice Dąbrowy Tarnowskiej. Zapraszam do oglądania tego filmu. 20 km dalej jestem na moście <clears throat> nad A4 przed miejscowością Nowa Jastrząbka, w tamtą stronę. Jest plus 2, ale tutaj na tej otwartej przestrzeni trochę wiatr wieje i trochę wyciąga z człowieka temperaturę. Tak planuję około 60 km, może ponad coś. No to w drogę! Tutaj się będzie można rozpędzić. Jedziemy. Aktualnie 34 na godzinę, 36. Tu jest taka góreczka z tego właśnie mostu. I można się rozpędzić. Można jechać szybciutko. No już teraz wolniej, bo jest pod górkę z powrotem. 18, 17, za chwilę pewnie do 15 dobiję. Dobrze, czuję, że troszkę wiatr odpuścił. Nie jest tak źle na razie. Albo mi troszkę z boku w plecy daje i dlatego go tak nie czuję. Ale na razie jest ok. Można się bujnąć, nawet rozpędzić. 21, 2, 3. O, to już fajna prędkość. Kolejna aktualizacja. Jestem w Luszowicach. Kościół w Luszowicach, rynek 33 km. Wyjechane jest tutaj i wracam. Stopni jest 0, 16:20.
No, to są właśnie Luszowice. Z tego kierunku tam przyjechałem, a teraz jadę w lewo. O, jaka fajna choinka, jakie duże bombki. Zobaczcie sami. Ale fajne. Słuchajcie, może słyszycie, <clears throat> jak wieje wiatr. Tak to właśnie jest. Jest troszkę ekstremalnie, nie powiem, ale nie jest zimno, bo jest 0, minus 1, ten lekki wiatr, ale nie jest taki bardzo przeszywający. Jeździłem w gorszych warunkach. Pojedyncze drzewa przy drodze. W tym miejscu, co tak jest taka łuna poświata, to jest MOP na A4. Zostało mi, teraz jest 43 km ujechane. Zostało mi jakieś 20, 23, 22 km do Dębicy. Ktoś nadjeżdża z drugiej strony, to zmniejszę jasność. Prawie do zera. To jest najniższy stan. A to jest max. A to jest maksik. 2000 lumenów prawie. Latarka nazywa się Nitecore. Mam już ją od dobrych 5 lat. Nie żałuję pieniędzy, nie była tania, ale naprawdę w takich sytuacjach, jak potrzeba mocnego światła, to jest mocne światło. A jak potrzeba, żeby długo świeciła, to zmniejszam jasność, włączam tryb road i jest na 6, 7, 8 nawet godzin. Miejscowość Stara Jastrząbka. Z tyłu zostawiliśmy nową Jastrząbkę. Nie nagrywałem. MOP po prawej. Most przede mną. Pasuje się mi zatrzymać, ale tym razem nie na moście, bo tu wieje. Tylko pojadę dalej. Tam jest 500 metrów dalej jest przystanek. Na nim się napiję. Herbatki ostatni łyk. I już później ciskam do samej Dębicy ciskam.
Zobaczcie, jak ładnie, no beautiful, wonderful. Tu sobie wjadę, dosłownie 5 minut i jadę dalej, bo już jest godzina. Jest która godzina? Pół do szóstej. 17:27, czyli zobaczcie to, jakie kolorki. No, takie coś. W Czarnej jestem, miejscowość Czarna. Tu jest takie coś jak miejsce przyjazne rowerzystom. Fajne. No zobaczcie, taki parking. Ale fajne to jest. Ja tu kiedyś przyjadę. Obczajcie to. Co to jest, kurczę. Ja nie mogę. Tu takie coś. Muszę teraz tu przyjechać. Witamy, życzymy smacznego. Pietro Party. Ja nie mogę, zobaczcie to. Co tu jest, kurde? Ja. Nie wiem, czy... Zobaczcie. Tu jest jasno tych samych światełek. Wyjeżdżam. Dzisiaj nie mam czasu, ale nienormalnie. Zostało mi jakieś 15 km do Dębicy. Ruch jest. No ale zobaczcie. Jakieś auto jedzie za mną jeszcze. Widzicie mój cień, jaki robi? 60 km. Zostało mi jeszcze 6 km. W tamtą stronę jest miejscowość Straszęcin. Dokładnie 66 wyjdzie. Ja już teraz z wami się żegnam. Jestem w tym miejscu, w którym się zaczął film. Nad tym strumyczkiem koło Straszęcina. Pewnie nic nie widać. A może coś widać. Dałem radę. Mój rower też dał radę. Do następnego spotkania w kolejnych filmach. Koło Wojtka zapraszam.